Witajcie. Odcinek zaczniemy od takiej małej dogrywki. Czym najlepiej przekładać sobie wiązkę tylnej klapy, jak zmieniacie klapę z T5 na T6.1 albo T6. To jest drut spawalniczy. Na początku tutaj mieliście link, gdzie to zamówić na Allegro. Nie kosztuje to dużo, ale jest mega giętki, ale też troszkę sztywny. Po prostu idealne narzędzie do tego, a jak widzieliście, kosztuje grosze. Dobra, przechodzimy do nowego odcinka.
Hejka, nastał nowy dzień, nastał więc nowy odcinek. Pokażę Wam dzisiaj, jak w tani sposób zrobić sobie z T5 campervana. Nie tylko z T5, bo wiadomo, z T5 po lifcie, z T6, z T6.1 w układzie Caravelle lub transporter 9-osobowy. Pokażę Wam na przykładzie mojego. Wiadomo, blaszaki też sobie możecie w podobny sposób zrobić. Za chwilę powiem, jakie są tam różnice między tym blaszakiem a taką wersją osobową. Wskakujemy do środka. Miałem Wam jeszcze dodać, pokażę, gdzie montujemy webasto chińskie, jak zamontować fotele obracane, jaki kupić materac do łóżka, z jakiego auta kupić stolik. Kolego, zobacz, dalej nie subskrybujesz. Zrób coś z tym. Zacznijmy może najpierw od tego. Bagażnik rowerowy na 3 rowery. Każda raczej rodzina najmniej jest trzyosobowa. Dwóch dorosłych, jedno dziecko. Taki macie bagażniczek z firmy Menabo, model Shadow. Teraz jest wszystko pozamykane tutaj. Nie będę w to się siłował. W cenie 1000 zł nie kupicie chyba nic lepszego. Tu jest fajnie montowany pod tablicę rejestracyjną, przykręcany. Tu na górze za klapę się łapie, więc jest mega, patrzcie, stabilny. Można normalnie się na tym podwiesić. Także bez problemu 3 rowerki udźwignie. Także tyle o bagażniku rowerowym. Myślę, że podstawa na wszystkie wyjazdy. Uprzedzę Wasze zapytania, czy nadaje się do rowerów elektrycznych. Tego nie wiem. Poszukam w instrukcji w internecie, bo papierowej już nie mam, wyrzuciłem zapewne. Wrzucę Wam tutaj, do ilu jest kilogramów, pewnie do 100, więc chyba elektryki ogarnie bez problemu. Tyle. Myślę, że cenowa bomba. Oryginał Volkswagenowski robiła chyba firma Thule, o ile się nie mylę. Koszt takiego bagażnika około 4000 wzwyż. Okazyjnie czasami można kupić za 3,5, no ale tego macie za 1200 nowego. Używkę czasami idzie wyrwać za 500-600 zł. Pasuje też z Caddy'ego, żebyście nie myśleli, że Wam nie podejdzie. Różnica jest tylko tam w tej gumce, którą się montuje do klapy. Wystarczy, że ją odwrócicie i będzie pasować bez problemu. I ja tak zrobiłem u siebie. To jest z Caddy'ego, ale wszystko jest to samo co do T5. Już jesteśmy przy tyle, to może zaczniemy od tyłu. Z tyłu mamy szafkę.
Wchodzimy bardziej do środka. Szafka. Po co ona tutaj? Po pierwsze, ma różne szufladki, pierdoły, schowki na skarpetki, na majtki. Dodatkowo tutaj dwie takie materiałowe szufladki. Tutaj oczywiście to niezbędnik, przetwornica, trytytki. To wszystko to półeczki kupione wszystko w Action. Szafka kupiona na Allegro. Wrzucę Wam, ile kosztowała. Kupiona była specjalnie pod wymiar tego, żeby razem po złożeniu tego tworzyć małe łóżko. Już Wam pokażę. Kupiłem ją specjalnie pod ten wymiar, żeby po położeniu materaca stanowiło jedną płaszczyznę. Jeżeli macie jeszcze środkowy rząd, no to macie jedno wielkie łóżko na cały samochód. Myślę, że na jakiś wyjazd na ryby weekendowy, ewentualnie na tydzień w Chorwacji, gdzieś na kempingu, gdzie macie prysznicę, jest idealnie. Ewentualnie na przód możecie dokupić sobie takie przeciwsłoneczne osłony. Wrzucę Wam link, miałem z jednej firmy, super były. Auto się tak nie nagrzewało. Kładziemy kanapę. Sarna, wypadł stąd już. Jak widzicie, jeszcze z tyłu organizer, bo wiadomo, organizerów nigdy za mało. Kolejne organizery tutaj na fotelach. Do foteli jak najbardziej można zamontować obrotnicę. Macie opcję tańszą, droższą. Jedne, te tańsze są wiadomo bardziej luźne, bardziej latają, ale kosztują mniej, ale też bardziej podwyższają fotel. Jeżeli ktoś jest niski, to nie ma problemów. Ta droższa opcja podnosi fotel tylko o 2 cm i jest stabilniejszy. Wybór należy do Was. Ja u siebie nie montowałem w tym akurat samochodzie obrotnic, ale warto chociażby ten jeden fotel, ewentualnie fotel kierowcy, żeby się obracał. Wtedy jest jednak więcej tej przestrzeni życiowej.
Teraz tak, co z Webastem? Jak nie macie oryginalnego Webasto, albo macie Webasto dogrzewacz silnika, bez sensu inwestować w rozbudowywanie jego. Wiadomo, trzeba zamontować panel, wszystko. Gdzieś tam myślę, że to 2-3 tysiące koszty takie dodatkowe. Polecam Wam chińskie Webasto za 500 zł. Kupicie na AliExpress i na jakichś innych dziwnych portalach. Montujecie tutaj pod fotelem. Rurę od spalin wyprowadzacie przez fabryczny takie otwór zaślepiony. Więc wszystko sobie poradzicie bez problemu. Tutaj na górę. Tutaj montujecie sobie panel. Macie do tego wtedy sterowanie z pilota, więc naprawdę nic Wam więcej nie potrzeba na jakieś zimowe eskapady. Z takich dodatkowych rzeczy fajna sprawa. Kibelek. Kuźwa gościu teraz nie miał kiedy ciąć drewna, tylko teraz jak nagrywam. Gdzie zamontować drugi akumulator hotelowy, jeżeli byście chcieli? Tu tam jest. Możecie sobie kupić albo specjalnie do tego podstawę fotela już z uchwytem na akumulator. Jak nie, to po prostu zostawiacie zwykłą podstawę, co macie, tam montujecie jakoś, wiadomo, fajnie by było to jakoś zabezpieczyć, żeby nie przy jakimś wypadku, nie daj Boże, coś się nie stało. Ale jak chcecie, to po prostu tam to montujecie. Do tego, zamiast bawić się w jakieś solary, instalacje fotowoltaiczne na kamperze, na campervanie, na naszej T5, lepiej zamontować separator. On kosztuje 130 zł na Allegro. Do tego wiadomo, przewody, plusowy, minusowy, bezpiecznik po drodze musi być. Tak więc w kwocie gdzieś 250 zł separator z kablami, do tego akumulator 400 i alternator ładuje Wam drugi akumulator. Gdzieś około pół godziny jazdy, taką 74 jak jest w T5, ładuje bez problemu. Macie znowu na 2 dni korzystania, nie wiem, z lodówki turystycznej i czego tam jeszcze chcecie, ładowanie telefonów, laptopów. Patrzcie, co tu mam zamontowane. Stoliczek. Nie jest to jakiś stoliczek nie wiadomo jaki. Patrzcie. Pokażę Wam. Widzicie? VW. Nóżka. Tu już widzicie, co pisze T4. T4 poliftowa. Tu mam gdzieś resztę nogi. Czekajcie, bo ostatnio potrzebowałem go złożyć. Tu mam resztę nóżki. Wkładam. Pyk. I patrzcie. I mamy stoliczek.
Patrzcie, stoliczek nie jest byle jaki, bo macie fabrycznie możliwość, dam nieużywane, patrzcie, pyk, możecie go przesuwać, laptopik, możecie poczuć się jak pan prezes podczas jazdy, praca zdalna, jak nie, odsuwacie go od siebie. Taki stoliczek na Allegro ja chyba wyrwałem za 250 zł, chodzą tak chyba około 300, od 200 do 400 myślę, że kupicie bez problemu. Pamiętajcie, te wersje po lifcie, te czwórki są ładniejsze. Te przedliftowe są takie plastikowe, brzydkie. Po lifcie macie albo kolor szary. Ja kupiłem taki szary, żeby pasował do szarego środka samochodu. I są też takie jakby mahoniowe. Wrzucę Wam tutaj, jak one wyglądają. Trochę cyganeria, ale tych jest znowuż mało. Rarytasik. Zostawiam nóżkę. Młody tutaj jeździ, rysuje sobie po drodze. Pyk. Macie tą regulację. Jeszcze Wam pokażę drugą możliwość. Patrzcie, na tronie. Można sobie usiąść. Przy okazji, nie wiem, z tej strony się nie odsuwa, ale można spokojnie. O, dwie osoby sobie coś zjeść. Przy stoliku kulturalnie. Czego więcej potrzeba? Najważniejsze w tym stoliku jest to, że się składa, a mianowicie nie przeszkadza, jeżeli macie, aha, faktycznie. Jeżeli macie tutaj wpięty drugi rząd foteli, on się mieści bez problemu między fotelem, więc może zostać na stałe. Pokażę tylko szybko, jak jest zamontowany. Tutaj maskownica jest mojego projektu, ale pod spodem montuje się, tam są dwa otworki i montujecie sobie normalnie na nito nakrętkę, wiercić, zaznaczacie sobie kółeczka, żeby było w równej płaszczyźnie, w równym poziomie. No i co? Wiertełko, rozwiercacie, dajecie nito nakrętkę, przykręcacie na śrubkę, gotowe. Do czego już więc doszliśmy? Mamy łóżko, mamy kibelek, mamy stoliczek, mamy webasto ogrzewanie, mamy separator, drugi akumulator, mamy ładowanie, jesteśmy niezależni energetycznie. Czego jeszcze więcej nam potrzeba? Obracane fotele, bagażnik na rowery, myślę, że jest nieodłącznym elementem dla każdego podróżnika vanlifersa. Pokażę Wam, jaki kupić sobie materac. Są na Allegro, takie już z wycięciami, jak do Volkswagena Kalifornii. Pasują też do oczywiście Multivana, bo jak wiecie, Multivan ma też składane z tyłu łóżko. Jeżeli macie przykładowo blaszaka i nie macie tych foteli, dokupcie sobie ostatnią trójkę. Będzie się składała na siebie, tak jak Wam pokazałem. Dokupujecie tą tylnią szafeczkę i też macie łóżko.
Cóż więcej mogę Wam jeszcze powiedzieć? Przerobiliśmy temat łóżka, stolika, kibelka, ogrzewania Webasto, montażu drugiego akumulatora, obracane fotele, bagażnik rowerowy, który jest nieodłącznym elementem każdego podróżnika, kamperwanowca. Tyle. Moi drodzy, postanowiłem, że w kolejnym odcinku zrobimy drugą część z takim podsumowaniem takiej budowy, przebudowy campervana z T5. Zrobimy trzy wersje, taką budżetową, najtańszą, pośrednią i taką już na bogato, jak prawdziwy campervan, prawie jak California. Więc to będzie w drugiej części za kilka dni, a teraz lecimy dalej z tym odcinkiem. Jeszcze tylko Wam pokażę, jakbyście chcieli sobie zamontować panele. Patrzcie, takie wodoodporne, bardzo szerokie, praktycznie o połowę szersze niż zwykły panel. Zwykły panel taki domowy ma gdzieś tyle, a ten jest szerszy, mieści się idealnie. Patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I sześć było chyba w paczce. Taka paczucha porządnych, wodoodpornych. Nie są to najtańsze panele, to są panele wodoodporne, więc taka paczka w Castoramie wyniosła chyba 150 zł. Wszystko, jak widzicie, siedzi. Pod spodem jest ta oryginalna, normalnie miękka wykładzina, więc wszystko zostało, cała ta fabryczna już jakby izolacja. Macie tutaj dodatkową jeszcze warstwę. Fajnie to się szmatką przemywa, przeciera, jak coś nabrudzicie, tak jak ja teraz. Zaraz Wam pokażę. Dam Wam jeszcze tutaj takiego mojego małego tipa. Jak jest taka pogoda jesienno-zimowa, wchodzi się, wiadomo, ze śniegu. Warto mieć na przykład tutaj taki ręczniczek, żeby sobie wytrzeć nogi przed wejściem. Później się wsiada, cyk. Bierzecie sobie ręczniczek, proszę bardzo, przecieracie, pyk. I macie zawsze czystą podłogę. Woda, wiadomo, panele, mimo że wodoodporne, no to wodoodporne są do jakiegoś czasu. Nie może to stać, wiadomo, przez tydzień ta woda w tych szczelinach. No to tak samo jak sobie w domu wejdziecie, to wiadomo, że żona też zawsze szybko ściera, bo jak nie, to będziecie musieli kłaść nowe panele za jakiś czas. Tak to teraz wygląda. Widzicie, warto wozić ręczniczek. Raz na jakiś czas go wyprać, macie zawsze czyściutką podłogę. Tyle. Do następnego. I pamiętajcie, subskrybujcie.